Jesteśmy w miejscowości Kawaguchiko przy Natural Living Center, a w tle widać Fuji. Może teraz będzie lepiej widać. Widoczność dzisiaj nie jest najlepsza, aczkolwiek widać całą górę. O, dokładnie teraz widać lepiej. Zakładam, że najładniej jest tutaj w kwietniu, kiedy kwitną wiśnie. Teraz przekwitły także lawendy, dlatego nie ma tego efektu. Niemniej jednak jest naprawdę pięknie, jest bardzo przyjemnie. Nie ma zbyt wielu turystów, są tu głównie Japończycy teraz, a jest to październik. Można tutaj dojechać z Tokio i jedzie się około 2 godzin autobusem. Jest to najtańsza opcja. A z dworca autobusowego wystarczy wziąć czerwoną linię autobusową i wysiąść na ostatnim przystanku. I to jest właśnie ten przystanek. Wygląda to w tym momencie tak. Jest naprawdę mega, mega uroczo. Można także dopłynąć statkiem. Jest to nieco droższa opcja, ale można się po prostu przepłynąć po całym jeziorze. Albo wjechać sobie kolejką górską na sam szczyt innej góry, tam, i także zobaczyć widok na Fuji. My nie zaryzykowaliśmy, bo nie wiedzieliśmy w ogóle, jaka jest widoczność, bo tak naprawdę z dworca autobusowego w ogóle Fuji nie widać, więc nie można ocenić, jaka jest widoczność. Ale bardzo polecam, bo naprawdę fajne miejsce, nawet na jeden dzień, tak jak my zrobiliśmy.